Andrzej Kozłowski, to jest program Skaner Cyber Defence dwadzieścia cztery. Państwa i moim gościem jest pani Ewa Wernerowicz, prezes zarządu Vivus Finance. Dzień dobry, pani prezes.
Dzień dobry.
Pani prezes, jednym z takich elementów, o których mówimy, jeżeli chodzi o przyszłość cyberbezpieczeństwa, ale nie tylko cyberbezpieczeństwa, jest sztuczna inteligencja. Pod tym oczywiście pojęciem kryje się wiele różnych technologii. Ale jak sztuczna inteligencja, albo raczej te wszystkie rzeczy związane z sztuczną inteligencją zrewolucjonizują sferę finansową?
Bardzo zrewolucjonizują sferę finansową, już to widać. Myślę, że nadchodzący kryzys i to, co się dzieje w sektorze finansowym w Polsce, w sektorze bankowym, bardzo mocno zmusi banki do tego, żeby ciąć koszty, żeby być sprawniejszym operacyjnie, co się wiąże z automatyzacją procesów i przenoszenie obsługi ludzkiej do, do obsługi bardziej automatycznej. Tak więc to. Kolejną rzeczą jest chociażby kwestia fraudów, czyli oszustw, na jakie są narażone firmy finansowe, banki, firmy pożyczkowe.
Mhm.
To też już jest głęboka sfera działania sztucznej inteligencji. Są algorytmy, które wyłapują wszelkiego rodzaju zachowania oszustów, które wskazują na to, że dany, dana aplikacja o kredyt jest prawdopodobnie jest podejrzana i służy wyłudzeniu kredytu czy pożyczki. Na przykład to, czego my używamy już od lat, to chodzi chociażby śledzenie device'ów tak zwanych, czyli myszki, czy, czy adresu I P, czy zachowania klienta na stronie w takim sensie, czy on wpisuje, czy wkleja numer PESEL. Tak więc temu służy sztuczna inteligencja i algorytmy samouczące się. Dużo się mówi też na temat biometrii, która też jest jakby sztuczną inteligencją wyłapującą pewne schematy głosowe, które y, zwykle, jeżeli ktoś wyłudza pożyczki, czy jest jakaś grupa przestępcza wyłudzająca pożyczki, bo to jest naj, najgroźniejsze dla firm finansowych i banków, to przeważnie jest, to jest jedna osoba ukryta pod wieloma tożsamościami.
Mhm.
Tak więc tutaj sztuczna inteligencja, biometria może wychwycić y, dane, y, podobieństwo zachowań, podobieństwo głosu.
Podobieństwo zachowań tych.
Tak więc na tej podstawie my de facto odnajdujemy w systemie, odnajdujemy zachowania ryzykowne, które świadczą o tym, że być może jest to wyłudzenie.
Czyli można powiedzieć, że sztuczna inteligencja doprowadzi, będzie, będzie przekleństwem fraudsterów.
Będzie. Fraudsterzy też są inteligentni i zawsze są o krok przed nami.
Czyli też będą używać sztucznej inteligencji.
Też. I bardzo szybko wychwytują to, te elementy, na które my zwracamy uwagę. Tak więc oni też się szybko uczą, wcale nie wolniej niż sztuczna inteligencja.
Mhm.
Aczkolwiek przynajmniej w naszej firmie ten procent oszustw maleje z roku na rok. I właśnie dzięki temu, że używamy biometrii, używamy sztucznej inteligencji, algorytmów, używamy mechanizmów śledzących zachowania klienta na stronie.
Czyli rozumiem, że sztuczna inteligencja z jednej strony e, doprowadzi, można powiedzieć, do redukcji zatrudnienia, co tutaj pojawia się pewien problem, z drugiej strony zwiększy to bezpieczeństwo, ale czy jeszcze jakaś, jak jeszcze inaczej może, możemy mówić o, o sztucznej inteligencji w strefie, w, w strefie finansowej?
Też jesteśmy w stanie określić ryzyko konkretnej pożyczki.
Mhm.
Nie mówię tu już o oszustwach, ale na podstawie algorytmów możemy ocenić, czy dany klient w procesie bardzo, bardzo prostym, bardzo krótkotrwającym, totalnie automatycznym możemy ocenić, czy on raczej spłaci tą pożyczkę, czy nie spłaci. Tak więc to też jest element mechanizmu, który wykorzystujemy do scoringu kredytowego.
Jak klienci będą się do tego odnosili? No bo zaczną wchodzić w interakcję z sztuczną inteligencją, a nie z człowiekiem. Dla niektórych to może być problematyczne.
Tak, już wchodzą w takie interakcje, na przykład z botami.
Mhm.
Jest to ciekawe, bo bardzo duża część klientów zaakceptowała tą zmianę i woli nawet rozmawiać z botem, bo jest bardziej konkretny, nie ma tam emocji, wypowiada się dosyć precyzyjnie, dopytuje, jeżeli czegoś nie rozumie. Tak więc tutaj też jakby klienci uczą się też prostszej komunikacji, bo chatbot, żeby zrozumieć klienta, on potrzebuje bardzo prostego zapytania, prostego komunikatu. Tak więc wydaje mi się, że bardzo szybko się przyzwyczajają do tego i nawet wolą interakcję z botem niż, niż z człowiekiem, bo no, chcą załatwić szybko sprawę.
Jakie, bo mówimy tutaj o tych pozytywnych rzeczach, bo nawet redukcja zatrudnienia z perspektywy banku jest, jest, jest pozytywna, ale czy dostrzega pani prezes jakieś nowe ryzyka czy zagrożenia związane z wprowadzeniem sztucznej inteligencji, czy rozpowszechnieniem technologii sztucznej inteligencji w sferze finansowej?
No na pewno tutaj kwestia odpowiedzialności. Musi być ktoś, kto odpowiedzialnie steruje sztuczną inteligencją, tak żeby ona się nie wymknęła spod kontroli. I tutaj wiem, że były takie testy robione przez Microsoft kilka lat temu na Twitterze, gdzie uruchomili takiego bota, który się sam uczył i musieli go wyłączyć po dwudziestu czterech godzinach.
Mhm.
Dlaczego? Bo dlatego, że na, on, on uczył się, jakie są najbardziej popularne odpowiedzi na, na dane pytania czy na dane komentarze i <laughs> okazało się, że po dwudziestu czterech godzinach on już był największym hejterem w ogóle na, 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 na Twitterze, więc musieli go wyłączyć.
Czy musimy dbać o to, jakimi my danymi karmimy tą sztuczną inteligencję?
Musimy dbać... Dokładnie. To jest bardzo duża odpowiedzialność i y, to jest największe wyzwanie stojące przed, przed rynkiem finansowym, ale nie tylko, przed, ogólnie przed, przed ludzkością, przed y, regulatorami już z poziomu chociażby Komisji Europejskiej.
A obecnie toczą się jakieś prace, które mają na celu, żeby te dane były wiarygodne i nie dopuszczały do takich sytuacji, jak, o jakich, o jakim pani wspomniała.
Y, One się toczą, ale nie na poziomie globalnym, ponieważ etykę w różnych kulturach etyka jest rozumiana inaczej.
Mhm.
Natomiast na poziomie europejskim, w Komisji Europejskiej toczą się e, już prace i zostały wydane zasady e, co do e, zakresu i jakby zasady e, produk- produkcji, kontroli tej sztucznej inteligencji. To są bardzo fajne, bardzo fajne siedem zasad, które są bardzo ludzkie, czyli człowiek powinien mieć kontrolę, człowiek powinien być odpowiedzialny, sztuczna inteligencja nie może nikogo dyskryminować.
Mhm.
Musi wspierać społeczeństwo, społeczność i musi wspierać środowisko. Tak więc to są tego typu uniwersalne zasady, które ta sztuczna inteligencja powinna mieć zaprogramowane. I myślę, że Komisja Europejska też chce, chciałaby zglobalizować te zasady. Natomiast to jest dosyć świeży projekt, no i też bardzo trudny, bo to jest projekt jednak etyczny.
Dziękuję uprzejmie. Państwa i moim gościem była pani Ewa Wernerowicz, prezes zarządu Vivus Finance.
Dziękuję.
Dziękuję.